In a cold night, emptiness haunted me. I saw a light, but it was too dark for me. I heard you calling, I saw your sleepless face and I felt hard. I guess I'm falling for you, girl, I can reach the stars. Oh, the nights when you couldn't sleep, I was there carrying my gun, shooting at the demons, see your dreams, making them more fun, yeah. And if you wanna run away from the mess you've done, yeah, I'll be there to save the day, I'll be your rising sun. I was cold, you gave me warmth when no one did. I was lost, you showed me love and how it feels. I heard you calling, I saw your sleepless face and I felt hard. I guess I'm falling for you, girl, I can reach the stars. Oh, the nights when you couldn't sleep, I was there carrying my gun, shooting at the demons, see your dreams, making them more fun, yeah. And if you wanna run away from the mess you've done, yeah, I'll be there to save the day, I'll be your rising sun.
Have you ever had the feeling that like there's no hope anymore? And then someone walks in your life and just light it up, or more like screw it up <laughs> again. Well, I guess this is the main reason why I'm writing this song. Yeah.
I heard you calling, I saw your sleepless face and I felt hard. I guess I'm falling for you, girl, I can reach the stars. Oh, the nights when you couldn't sleep, I was there carrying my gun, shooting at the demons, see your dreams, making them more fun, yeah. And if you wanna run away from the mess you've done, yeah, I'll be there.
Aha. No i cześć, dzień dobry. W ogóle gadałam, gadałam przed chwilą i zobaczyłam, że mam wcale nie włączone nagrywanie. Także jeszcze raz. Przyszłam, umyłam ręce. Właśnie wróciłam, odwiozłam chłopaków do szkoły, do przedszkola.
Na dworze tak jeszcze, wiecie, z rana chłodno. Jesteśmy po tych ostatnich przymrozkach teraz w nocy. To były 3 czy 4 noce z przymrozkami takimi do -2. Tutaj przynajmniej na Pomorzu, okolice Koszalina. No i osoby, które mają włożone w grunt, dajcie znać, jak u Was. Bo mi, słuchajcie, zmarzły hortensje. Ja ich nie przykrywałam. Ja nawet tak szczerze, to ja nawet o nich w ogóle nie pomyślałam, żeby je przykryć. Jakoś tak, wiecie, no są cały rok a mi zmarzły po prostu listki, bo już miałam dużo listków powypuszczanych, bardzo dużo. No i chyba w tym roku z nich nic nie będzie. W tamtym roku nic z nich nie było, bo były świeżo posadzone, a to są ogrodowe. I myślałam, że tak widziałam, że tyle pędów, to mówię, w tym roku będzie ładnie, chociaż one jeszcze są niewysokie, takie dosyć niskie. No i niestety nie. Nie będzie. Chociaż ja im jeszcze daję dojść do siebie. Spróbuję teraz, będzie, w ogóle zaczyna się znowu bardzo ciepło. Ta pogoda jest po prostu, jeżeli chodzi no, o rośliny, no to dramat. No było kilka dni bardzo ciepło lato. Teraz była zima totalna i teraz znowu przyjdzie lato, także masakra. Spróbuję po prostu wzmocnić glebę. Nakupię nawóz do hortensji, żeby wzmocnić po prostu bardziej glebę. Żeby dać im szansę odbić, dlatego że te przymrozki też no, nie były jakieś takie bardzo duże. Możecie dać też znać, jak są Wasze doświadczenia, czy to jeszcze coś tam sobie odżyje, czy nie odżyje. Oglądam takiego jednego ogrodnika, który właśnie mówił, żeby dać temu czas. I nie wiem, zmarzły mi wszystkie hortensje, liście. Wiadomo, tam może nie każdy liść, może coś tam jeszcze by się pojawiło, ale no zmarzły. Zmarzła mi też, słuchajcie, magnolia, pomimo że ją przykryłam, ale magnolia jest wysoka, ja ją owinęłam agrowłókniną, ta agrowłóknina od wiatru co chwilę się, wiecie, tak może tak mogło dochodzić tam zimne powietrze. I parę listków mi zmarzło, cała mi nie zmarzła, ale parę listków mi zmarzło. Ja teraz przygotowuję sobie swój napój chia i kawę. Będę przygotowywała sobie. Później przejadę się do Koszalina dosłownie na chwilę. Chcę zajechać do Sinsaya. Chcę zajechać do Sinsaya. Od razu sobie wstawię wodę na kawę. Przymierzyć spodnie jedne, bo mi się spodobało na stronie, a jednak spodnie wolałabym przymierzyć. Cytryna, rozkrajam.
I wyciskam. Nie wyciskam całe pół, bo jednak jest tak dla mnie za cytrynowy. Taką połówkę mam po prostu na dwa razy. No i bateria mi pika, także sobie ją naładuję. I pomyślałam, może nagram przegląd, co teraz jest ciekawego na wiosnę w Sinsayu. Dostałam też komentarz, żeby nagrać przegląd Agaty Meble, bo w Koszalinie gdzieś podobno otworzyli. Ogólnie jest ten otwarty nowy motopark. Nie byłam, on jest ode mnie w ogóle totalnie daleko, na drugim zupełnie końcu Koszalina. Sklepy jakoś tam mnie nie ciekawią, żeby tam w ogóle jechać, także jeszcze tam w ogóle nie byłam. No ale być może nagram, a dzisiaj może ten Sinsay i może też Mohito, bo generalnie w Mohito jest teraz naprawdę bardzo ładna kolekcja, dużo bardzo ładnych rzeczy. Dobra, chia mi tutaj będą sobie pęczniały. Tak w sumie czekam z 10 minut i robię sobie kawkę i jak wypiję kawkę, to od razu pojadę do tego Koszalina, bo nie lubię odkładać na potem, wolę to załatwić, wrócić i wtedy mieć wolne. Muszę też w ogóle ogarnąć, co dzisiaj na obiad i do później.
Czekajcie, aż się roztopią.
Dobra, jadę już, słuchajcie. W międzyczasie jeszcze włączyłam sobie, słuchajcie, serial na Netflixie. Bardzo teraz dużo mowa jest o tym serialu. Mianowicie to jest ten Reniferek. To jest jakiś w ogóle autentyczny film. Ja mam nadzieję, że mi ta kamera nie spadnie, jak ruszę. Trochę się boję. Ale powiem wam, że średnio mi ten film się generalnie spodobał. Boję się skręcić nawet. Dobra. Także nie wiem, obejrzałam dwa odcinki, jeszcze zdążyłam obejrzeć teraz. Film o osobie z zaburzeniami jakiejś w ogóle. Ale no pewnie go dokończę, może dzisiaj, nie wiem, aha, tam jest 7 odcinków. Niby piszą miniserial, a 7-8 odcinków. Mi się wydaje, że miniseriale to są takie 4 do 6 odcinków. No dobra, lecę, to właściwie jest teraz przed 10. Myślę, że postaram się jak najszybciej wrócić po prostu, bo nie mam ochoty łazić po sklepach w ogóle. Odkąd w ogóle powstały, powiem wam, te zakupy online. To naprawdę, kurczę, powinnam jeszcze sobie wylać płyn. Chyba że mi Adrian wlał. Chyba mi nie wlał.
I would die for a little
Attention. I would die for a kiss of you. I wanna be a part of your little collection. It doesn't matter what I am to you. I don't care if you don't really love me. I don't care, I wanna give myself to you. I don't care that you wanna control me. I don't care, 'cause I believe I love you. I just wanna be a part on a wall in your hall of hearts. I would die for a little attention. I would die for a kiss of you. I wanna be a part of your little collection. It doesn't matter what I am to you. I don't care if you don't really love me. I don't care, I wanna give myself to you. I don't care that you wanna control me. I don't care, 'cause I believe I love you. I just wanna be a part on a wall in your hall of hearts.
Wanna lose your mind here tonight. Take another track, tell me what you like. Kiss my lips, raise your flag, we ignite. Been here before, I know I'm your type. Let's drift, honey. Let's ride like you never done before. Let's drift, honey. Let's ride, ride. Iridescent lights in my eye. Oil slick curves I reflect the night. My stimulant, my mania, it's my high. Adrenaline, I'm on overdrive. Let's drift, honey. Let's ride like you never done before. Let's drift, honey.
Przyjechałam do domu i słuchajcie, jedyne co kupiłam to tak, to są body, te body są z Sinsaya. Spodnie nie kupiłam w Sinsayu, kupiłam czarne takie lniane w H&M. W H&M jest też w ogóle duży wybór takich nie lniane, ja powiedziałam lniane, nie. Lniane mierzyłam. I te w ogóle, odejdę, bo tutaj gra. Te w ogóle w Sinsayu lniane, tak one mnie gryzły. I jednak stwierdziłam, że jasne, nie. To są wiskozowe spodnie. Bardzo fajne, słuchajcie, naprawdę takie przewiewne i dla mnie to jest taka alternatywa na takie cieplejsze, ale jeszcze nie gorące dni, że niekoniecznie od razu jakieś krótkie spodenki czy coś, tylko takie przewiewne spodnie i na razie mi się mega, mega podobają. Właśnie mają przyjść teraz te cieplejsze dni, także jestem bardzo ciekawa, jak one mi się sprawdzą w te cieplejsze dni. My po weekendzie planujemy jechać do zoo i ma być już to taki cieplejszy okres, także pewnie je sobie właśnie wtedy założę. Przyjechałam, jest, słuchajcie, godzina zaraz 12. Głodna już jestem bardzo. Jem śniadanie i tak naprawdę zaraz będę jechała po Alanka do szkoły. No i jest już taki wieczór się zaczyna, bo jest godzina 19. Dzisiaj u nas na obiad tak w sumie wymyśliłam na szybko zupę wiosenną, czyli to, co miałam po prostu w lodówce, warzywa i tyle. Ale teraz sobie wymyśliłam właśnie jeszcze, że upiekę ciasto z jabłkami i właściwie ono będzie za 7 minut wychodziło z piekarnika. Dzieci się już kąpią, Adrian jedzie jeszcze poodbierać, bo poprzychodziły nam jakieś paczki do paczkomatu. No i taki koniec dnia, słuchajcie, bardzo słoneczny. W międzyczasie też gdzieś tam przebijało się, może nie przebijało się, było za chmurą słońce i padał cały czas deszcz. A teraz zobaczcie, jakie bardzo ładne światło. Pozdrawiam i do kolejnego już vloga. Zostawcie koniecznie kciuk, komentarz, no i udostępnijcie, jeżeli możecie.